Szanowni zebrani, 11 listopada to ważna data w kalendarzach wielu państw. Przede wszystkim w historii powszechnej ona oznacza zakończenie działań wojennych i podpisanie rozejmu w Compiègne pod Paryżem. Dla nas ma ona szczególną wymowę, ale o tym za chwilę. Na przykład 11 listopada w Stanach Zjednoczonych obchodzony jest jako Dzień Weterana. W Kanadzie, Wielkiej Brytanii, w Belgii jest to Dzień Pamięci. We Francji jest to rocznica rozejmu, ale w żadnym państwie świata 11 listopada nie jest świętem narodowym, tak jak w Polsce. Dlaczego akurat wybrano 11 listopada? Dlatego, że proces odzyskania niepodległości był rozłożony w czasie. To nie było tak, że nagle ta niepodległość 11 listopada się nam pojawiła. Raczej należałoby mówić o symbolicznej dacie odzyskania niepodległości. Otóż 10 listopada przyjechał z Magdeburga Józef Piłsudski, który był bardzo mocno kojarzony z dziełem niepodległości, był twórcą oddziałów zbrojnych walczących u boku Austrii. Później przez Niemców aresztowany, to był splot różnych sytuacji, ale nie czas teraz na to, żeby to szczegółowo określać. I przyjazd Józefa Piłsudskiego spowodował, iż Rada Regencyjna, taki quasi-organ utworzony przez władze niemieckie, przekazała Piłsudskiemu władzę nad kształtującym się Wojskiem Polskim. I to było właśnie 11 listopada. Szanowni Państwo, teraz 11 listopada święcimy w całym kraju jako Dzień Odzyskania Niepodległości, ale tak na dobrą sprawę to tylko część późniejszej Polski tego dnia uzyskała wolność. To było byłe Królestwo Polskie. Na przykład my, nasi przodkowie mieszkający na tych terenach, musieli na tę wolność czekać jeszcze kilka tygodni. Możemy dopiero mówić o tym w dniu 2 stycznia 1919 roku, kiedy w ramach Powstania Wielkopolskiego te ziemie zostały wyzwolone. Na innych terenach trwało to jeszcze do lutego. Dalej kwestia ziem wschodnich bardzo trudna. Tam dopiero ta wolność zawitała po wojnie polsko-bolszewickiej. I teraz najważniejsza sprawa. Jakie były przyczyny odzyskania niepodległości? Otóż były one skomplikowane, tak jak skomplikowane były przyczyny utraty niepodległości w 1795 roku. I podobnie jak wtedy, również w 1918 roku zagrały czynniki międzynarodowe i wewnętrzne. Nie można powiedzieć, że niepodległość wywalczył nam Piłsudski czy Dmowski. Nie można powiedzieć, że była jedna przyczyna. To był splot wielu korzystnych dla nas czynników. Pierwsza sprawa, klęska Niemiec i Austro-Węgier w I wojnie światowej. Te państwa nie mogły już dalej Chcieć utrzymać ziemie polskie, które zabrały w wyniku rozbioru. Rewolucja bolszewicka w Rosji. Tam też Rosja ogarnięta wojną domową nie była w stanie utrzymać tych terenów. Oczywiście później bolszewicy z Leninem na czele będą chcieli Polskę włączyć jako kolejną republikę, ale wtedy w 1918 roku oni są zbyt słabi, oni muszą walczyć o utrzymanie władzy. To był korzystny stosunek państw Ententy do sprawy polskiej. Prezydent Stanów Zjednoczonych Woodrow Wilson powiedział w swoim 13. punkcie: musi się odrodzić wolna Polska z dostępem do morza. Ale nie byłoby tej niepodległości, gdyby nie nasz wysiłek, wysiłek naszych przodków. To jest udział w oddziałach zbrojnych, formacjach, które były tworzone. To rodziło dodatkowy dramat. Dlaczego? Bo powstawały oddziały zbrojne u boku Rosji, ale powstawały również oddziały u boku Niemiec i Austro-Węgier. Dochodziło do bratobójczej walki. Ale Polacy tutaj nie czekali biernie, aż zakończy się pierwsza wojna światowa. To był udział bardzo znaczący powstań XIX wieku. Owszem, one kończyły się klęską, ale one wpływały na rozwój świadomości, na rozwój po prostu tego dążenia do niepodległości. To był udział duchowieństwa przez cały XIX wiek. Zawsze duchowieństwo było oparciem dla dążeń niepodległościowych. To była ta warstwa społeczna, która mogła w miarę nie w jakiś sposób ograniczony głosić wolność, niepodległość. To była praca organiczna. Szereg przyczyn spowodowało odzyskanie niepodległości. Oczywiście ta niepodległość była rozciągnięta w czasie. Możemy mówić dopiero, że ten proces budowy państwa zakończył się w 1922 roku. I już na koniec taka refleksja nawiązująca do czasów współczesnych. Szanowni Państwo, wtedy, w latach 1918 i późniejszych, nie było walki politycznej takiej, która by jakby cel, jakim jest niepodległość, usuwała z pola widzenia. Polska odrodzona nie była państwem ani prawicy, ani lewicy, ani centrum. Ona była dziełem wszystkich opcji politycznych i wszystkich Polaków. Szanowni Państwo, jak bardzo by się chciało teraz powiedzieć naszym elitom politycznym, bierzcie Państwo przykład z tamtej sytuacji. Dzisiaj jesteśmy niezwykle rozbici. To, że jest rozbite życie polityczne, to jest mniej, że tak powiem, dramatyczne. Ale rozbite są rodziny na właśnie tle różnych opcji politycznych, poglądów i tak dalej. Tak, proszę Państwa, dłużej być nie może, jeśli chcemy zachować wolne i suwerenne państwo. Dziękuję za uwagę.